dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku światło dzienne ujrzał pierwszy odcinek Chomikniusów. Zobaczmy teraz razem fragment tego odcinka.
Chomikniusy ma to być taka krótka, ale treściwa, zbita, jednolita forma podsumowująca wszystkie właśnie newsy ze świata indoor cyclingu.
Albo nie. Rouvy, które ma wszystkie atuty w ręku, aby wygrać ten sezon. Ciąg dalszy dramy ze Stravą, ciąg dalszy dramy z Whoopem, szczegóły pucharu z Z T P L C C, pucharu jesieni oraz konkurs na pierwszy roczek Chomikniusów. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Kręcimy! Chomikniusy ubiera Fine Cycling. Szukasz outdoorowej odzieży kolarskiej na szosę, gravel lub M T B? Sprawdź link w opisie. Obecnie na rynku indoor cyclingowym, jeśli chodzi o platformy, mamy trzech naprawdę dużych graczy. Hegemona Zwifta, nadrabiającego dystans mywhoosh oraz Rouvy, które no właśnie, ze stonogi krok po kroku i rok za rokiem przeistacza się w naprawdę przepięknego motyla i nie, nie o tego stonogę mi chodzi. Na początek oczywiście szybki rekap, o kim w ogóle rozmawiamy. Rouvy to czeska odpowiedź na zapotrzebowanie rynku na platformę do indoor cyclingu, która oficjalnie zadebiutowała na rynku w dwa tysiące siedemnastym roku, choć undergroundowe rozwijanie aplikacji trwało kilkadziesiąt wcześniejszych miesięcy. Rouvy, w przeciwieństwie do Zwifta czy R G T, oferowało i dalej oferuje nieco inne podejście do treningu na trenażerze. Zamiast treningu w całkowicie wirtualnej rzeczywistości generowanej w całości przez program komputerowy, Rouvy, podobnie jak FulGaz, którego później przejmie, lub Bkool, hmm, ich też przejęli. Proponowało swojemu użytkownikowi początkowo po prostu pokonywanie krok po kroku, a w zasadzie metr po metrze, trasy uprzednio wcześniej nagranej kamerą wideo, w trakcie którego to pokonywania każdy metr był dodatkowo także odwzorowywany przez trenażer, albowiem do pliku wideo z jazdy był jednocześnie podpięty plik G P X z tego samego przejazdu, w związku z czym trenażer wiedział, kiedy, jak i gdzie dać konkretny opór, aby na przykład w chwili, kiedy na ekranie był podjazd, to pod wirtualnym kołem i rzeczywistym obciążeniem trenażera też była adekwatna trudność. Na starcie oferowano tylko w cudzysłowie podgląd trasy, a wraz z rozwojem aplikacji wzbogacono jej opcje o między innymi wirtualne awatary jadące razem z nami, autorski pomysł Rouvy nazywany przez nich Augmented Roads, a jeszcze nieco później pojawiła się także możliwość jazdy z innymi rzeczywistymi użytkownikami na tej samej trasie też w postaci awatarów. Czyli coś jak dzień co dzień w Zwifcie, ale w zamiast amerykańskiej całkowicie wirtualnej rzeczywistości, to w rzeczywistości czeskiej, w dodatku rozszerzonej. Z roku na rok Rouvy sukcesywnie rosło i pozyskiwało coraz to nowych Rówwiaczy? Jeśli na Zwifcie są Zwifterzy, a na mywhoosh są Polacy, to na Rouvy są Rouviści? Bądź co bądź, Rouvy z roku na rok było coraz większe, coraz bardziej rozpoznawalne i ten tort indoor cyclingowy także w coraz większym kawałku należał do nich. Podczas pandemii firma decyduje się na dość odważny ruch. Zawiesza opłaty abonamentowe za swoje usługi na pełne trzydzieści dni i dodatkowo za każdego wirtualnego cyklistę, który przejedzie kilka wybranych włoskich tras w ich aplikacji, firma przekaże jeden euro na walkę ze skutkami zarazy we włoskim regionie Veneto, jednym z najbardziej poszkodowanych w tamtym czasie. Trochę osób udało się w ten sposób złapać, więc w sierpniu tego samego roku Czesi ogłaszają nieznaczną podwyżkę swoich subskrypcji, która efektywnie wejdzie w życie pierwszego października tego samego roku. Przez następne kilka lat Rouvy konsekwentnie rośnie w siłę. Podpisuje kolejne partnerstwa, między innymi z różnymi zespołami World Touru, jak z Lidl Trek lub Team Visma Lease a Bike, zawiera ekskluzywny kontrakt z La Vueltą, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przechodzi bardzo korzystny rebranding. Zmieniają się kolory główne aplikacji oraz logotyp. Dawni żółto-czarni to od teraz fioletowi. Prawdziwym przełomem jest jednak rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Po raz pierwszy w historii Rouvy idzie na zakupy i na początku drugiej połowy stycznia informuje, że wykupuje innego gracza rynku, a mianowicie Full Gas. Nie jest to hmm, wybitne przejęcie, a raczej sposób, w jaki to się wydarzyło. Więcej o tym opowiadałem w szóstym odcinku Chomikniusów. Link teraz w prawym górnym rogu ekranu. Jednocześnie w tym samym czasie aplikacja przechodzi dość duże zmiany. Korzystając z inżynierii wstecznej, bez pomocy Zwifta, do Rouvy trafia Virtual Shifting, co ważne, działający bez żadnych zewnętrznych aplikacji i innych obejść. A ponadto zostaje całkowicie przedefiniowany ekran startowy. Teraz jest dużo ładniejszy i dużo bardziej funkcjonalny. Zostaje zmieniona strona towarzysząca my rouvy kropka com, która od teraz nazywa się Riders Portal. To facebookopodobna platforma, dużo bardziej intuicyjna w użyciu. Przebudowany jest H U D gry, jest teraz czystszy, bardziej czytelny, a dane wyświetlane w trakcie jazdy są rozsądniej poukładane na ekranie, zwiększając tym samym imersję. Zostaje dodany Slope Control, narzędzie pozwalające na ręczną zmianę nachylenia terenu w trakcie jazdy zamiast odwzorowywania tego zapisanego w G P X-ie z trasy, którą jedziemy. Zostaje wprowadzony system antyoszustowy, automatycznie wykrywający podejrzane parametry użytkowników. Zmienia się ekran końca sesji oraz zostaje dodany przycisk pauzy, który powoduje zatrzymanie trasy w dowolnym momencie bez tracenia ciągłości jazdy na treningu. Wakacje dwa tysiące dwudziesty piąty. W sierpniu Czesi przejmują kolejnego gracza Bkool.
Bkool także staje się częścią ekosystemu Rouvy w tak zwanym okresie przejściowym, a od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli o ile się nie mylę od wczoraj, Bkool przestaje w ogóle istnieć jako samodzielna aplikacja, co by the way jest dość ciekawym posunięciem, biorąc pod uwagę fakt, że wspomniany także przejęty FulGaz istnieje do dziś i nie ma planów pozbywania się tego produktu jako osobnej marki. W ten oto sposób jesteśmy przy Rouvy w takiej formie, jak wygląda dziś. To już nie jest prosta apka odtwarzająca zarejestrowany wcześniej na wideo przejazd trasy, tylko naprawdę rozbudowany symulator jazdy z elementami ścigania się, ekskluzywnymi eventami oraz partnerami, a to wszystko w ciekawej, w porównaniu do konkurencji, ofercie cenowej. Rouvy wykupione na rok z góry kosztuje piętnaście euro miesięcznie, które można zbić nawet do dziesięciu euro przy planie dwuosobowym lub nawet około ośmiu euro przy planie pięcioosobowym. Przy comiesięcznym zobowiązaniu abonamentowym, czyli nie wykupując dwunastu miesięcy naprzód, jest już porównywalnie do Zwifta. Tu też zapłacimy dwadzieścia euro miesięcznie, aczkolwiek, podobnie jak przy planie rocznym, biorąc pakiet duo lub grupowy, jesteśmy w stanie obniżyć cenę odpowiednio do piętnastu lub dwunastu euro. Wprowadzono także tak zwane daily passy. Dostęp do pełnej wersji platformy na okres od jednego do trzech dni w przedziale od trzech do pięciu dolarów. Dodatkowo, w odróżnieniu od pomarańczowej platformy na Z ze Stanów Zjednoczonych, Czesi dalej oferują darmowe dwadzieścia kilometrów każdego miesiąca dla każdego zarejestrowanego użytkownika bez aktywnego abonamentu na ich platformie. Członkostwo można także zawiesić na okres trzydziestu dni. Pod koniec października dwa tysiące dwudziestego piątego roku Rouvy ogłosiło kolejny pakiet aktualizacyjny dla swojej aplikacji cztery kropka trzy, który sprawia, że czeska alternatywna wersja indoor cyclingu jest jeszcze bardziej ciekawsza niż do tej pory. Zagłębmy się więc w najnowsze zmiany. Własny system segmentów. Rouvy postanowiło uniezależnić się od Stravy z ich segmentami oficjalnie, bo nie każda trasa w Rouvy je miała i część z nich nie była realna. Nieoficjalnie. Bardzo możliwe, że to kolejna odsłona zakulisowej dramy o to, kto ma prawo do czego i co komu może udostępniać i na jakich warunkach. Bądź co bądź, od teraz Rouvy ma własne segmenty z własnymi awatarami, duchami naszych znajomych do gonienia wyświetlającymi się w czasie rzeczywistym, a nawet z naszym własnym duchem ustawionym na dziewięćdziesiąt procent naszego wpisanego F T P. Nasz najlepszy wynik na danym segmencie będzie ważny przez dziewięćdziesiąt dni. Jeszcze lepsza personalizacja swojego awatara. Od teraz mamy system bliźniaczo podobny do Zwiftowego, a nawet jeszcze bardziej rozbudowany. Można zbudować swoje różne presety i używać ich zamiennie w zależności od tego, jaki rodzaj treningu, przejażdżki lub wyścigu jedziemy. Całkowicie przebudowana aplikacja Companion. Tutaj też, tak jak Zwift, tak i Rouvy idzie w stronę nie tylko kolekcjonowania danych, ale także podpowiadania użytkownikowi o jego programie treningowym, zmęczeniu, świeżości i gotowości do następnej jednostki treningowej.
Zaimplementowano tryb jazdy na czas do trybu jazdy swobodnej, zamiast osobnej opcji, tak jak do tej pory. Obsługa łączności z trenażerami poprzez Wi-Fi, oprócz standardowych trybów Bluetooth oraz A N T plus. Od teraz w Rouvy jest możliwość wyłączenia trybu E R G w trakcie treningu i ponownego włączenia w dowolnym momencie, na przykład po podjeździe. Rouvy konsekwentnie także rozwija swój własny projekt Rouvy Route Creator, czyli program tras użytkowników. Każdy użytkownik może samodzielnie wgrać dowolną trasę. Jedyny warunek to to, aby trasa z G P X-a pokrywała się z trasą nagraną na wideo jeden do jednego. Ilość zmian w samej aplikacji tylko w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest naprawdę oszałamiająca i może robić wrażenie. I robi wrażenie. Rok się jeszcze nie skończył. Ciekawe, czy do końca bieżącego roku programiści z Rouvy jeszcze czymś nas zaskoczą. A wy nie dajcie się zaskoczyć pogodzie, obojętnie jaka by nie była. Zachęcam Was serdecznie do zapoznania się z ofertą partnera Chomikniusów, ofertą Fine Cycling. Fine Cycling to marka odzieży rowerowej ze swoją własną filozofią projektowania ubrań, którą można ująć w pojęciach takich jak funkcjonalność, trwałość oraz uczciwość w używaniu. To nie są kolejne ubrania nadające się tylko do zdjęć katalogowych w chwilowo modnym stylu i kolorach oraz o znikomej funkcjonalności i słabej trwałości. To odzież stworzona, aby towarzyszyć osobie, która ją nosi przez wiele sezonów i przez dziesiątki tysięcy kilometrów, niezależnie od tego, czy akurat świeci słońce, czy pada deszcz. Ubrania na rower na każdą porę roku, w pogodę i niepogodę. Ta odzież będzie Twoim partnerem na trasie, pracując razem z Tobą i wspierając Twój wysiłek, bez ograniczeń i bez zawodów w krytycznym momencie. To ubrania, które nie udają więcej niż są. Koszulka, która oddycha, kiedy Ty walczysz o oddech, kurtka, która nie pyta, czy pada, a po prostu działa, czy też spodenki, które znają smak długiej trasy i twardości siodełka po czterech godzinach jazdy. Dobra odzież kolarska nie chroni tylko ciała, ona wspiera ducha, dlatego już dziś postaw na Fine Cycling. Zapraszam na kącik drama newsowy na kanale FotoRamaTV. W dzisiejszym odcinku mamy kontynuację dwóch dram z poprzednich odcinków. Na początek na celownik bierzemy sobie Whoopa. W dwunastym odcinku Chomikniusów opowiadałem Wam o tym, jak wyszła na jaw korpopazerność Whoopa przy okazji wypuszczania przez niego jego najnowszej wersji sprzętu. Nie będę się powtarzał, link w prawym górnym rogu odcinka. Niezadowolenie użytkowników jakiegoś produktu to jedno, coś zupełnie innego to jednak niezadowolenie regulatora, przepisów, w ramach których dana firma swoje produkty oferuje i właśnie z tego typu niezadowoleniem mamy do czynienia z Whoopem oraz F D A.
czyli Federalną Agencją Żywności i Leków w Stanach Zjednoczonych. Co do, w cudzysłowie, zwykłych użytkowników, tak, oczywiście ich gniew może być odczuwalny, ale tak jakoś wydaje mi się, że jest on po części wpisany w strategię także i tej firmy. Od zawsze ktoś będzie niezadowolony ze zmian, ileś tam osób zrezygnuje, wpisuje się straty w Excelu i dokręcamy śrubę dalej. Gorzej, jeśli naszymi decyzjami rozzłościliśmy jakąś agencję rządową. W tym przypadku pola arkusza kalkulacyjnego nie wystarczą, ba, może nawet się okazać, że będzie ich za mało. Czy w ekstremalnym przypadku jakiś organ rządu może zakazać sprzedaży naszych urządzeń? A czy mógł na przykład z dnia na dzień wprowadzić taką ustawę antyhazardową, że z polskiego rynku dosłownie z dnia na dzień swego czasu wycofali się wszyscy wielcy bukmacherzy na tym świecie? No mógł. I w tym przypadku też może. I teraz bardzo ważna informacja, to amerykańskie kombo połączonych sił polskich odpowiedników Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego oraz Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego Państwowego Zakładu Higieny to zdecydowanie nie jest organ państwa, z którym ktokolwiek chciałby zadzierać. Dość powiedzieć, że F D A może sobie wparować do jakiejś firmy, którą weźmie sobie na celownik i po prostu z dnia na dzień zamknąć tą firmę za łamanie prawa. No to o co dokładnie chodzi, co tam Whoop nawywijał? Jak już wiecie, Whoop wypuścił w maju tego roku swoje trzy nowe urządzenia w wersjach pięć zero. Dwa, które w zasadzie nie różniły się niczym szczególnym w stosunku do wersji cztery zero oraz jedno znacząco różniące się swoją nazwą kodową Whoop M G, gdzie M G to skrót od Medical Grade, czyli luźno tłumacząc poziom medyczny. Cechą wyróżniającą Whoopa M G od pozostałych Whoopów są dwa feature'y: pomiar E K G oraz pomiar ciśnienia krwi. Z kolei to, co bardzo zdenerwowało F D A, to nie tyle co kłamanie przez firmę co do zadań i możliwości swoich urządzeń, ale raczej nie mówienie całej prawdy. Bo widzicie, Whoop ściśle współpracował z F D A przy tworzeniu obecnej generacji urządzeń i, to bardzo ważne, ich pomiar E K G ma certyfikat medyczny właśnie od F D A. Oznacza to, że taki pomiar wykonany Whoopem jest ważny tak samo jak innym kwalifikowanym do tego celu urządzeniem. I teraz, co jest jeszcze ważniejsze, Whoop nie posiada takiego certyfikatu dla pomiaru ciśnienia krwi i w sumie nawet o tym głośno mówi. Nie, ciśnienie krwi nie jest certyfikowane. Wszystko gra? Niekoniecznie. Okazuje się bowiem, że informacje o tym, co jest certyfikowane, a co nie jest, umieszczone są razem obok siebie w niejednoznaczny sposób i można odnieść wrażenie, że pomiar ciśnienia krwi też jest certyfikowany. Dalej, w swojej aplikacji Whoop również nie jest do końca szczery z użytkownikiem. Tam, co prawda, znajdziemy informację o tym, że mierzenie ciśnienia krwi nie jest certyfikowane, ale dopiero po tym, jak sobie sami przewiniemy palcem w dół, co nie jest w zasadzie wymagane, bo wszystkie ważne i potrzebne informacje są na ekranie głównym, a nie na tym ukrytym.
I jeszcze jedna ważna rzecz, skala przy pomiarze krwi. Gdyby na ekranie wyświetlała się tylko informacja, że mamy ciśnienie na przykład sto dwadzieścia na siedemdziesiąt, to ok, to po prostu tylko informacja i przeciętny Kowalski nawet nie wie, czy to dobrze, czy to źle. Błąd lub celowe działanie Whoopa polegało na tym, że umieszcza te wskazania na dedykowanej skali, która w jasny sposób sugeruje, kiedy ciśnienie jest ok, a kiedy nie jest ok. A takie coś to już podpada pod stawianie diagnozy, a Whoop znowu nie ma do tego uprawnień, a już tym bardziej z urządzenia, które nie ma certyfikatu medycznego. Ajajajajajajaj. Co teraz? Federalna Agencja do Spraw Żywności i Leków o swoich zastrzeżeniach poinformowała jeszcze w czerwcu w liście otwartym i nie oszukujmy się, list otwarty to takie prawie że przedsądowe wezwanie do ogarnięcia się i zarazem wywołanie do tablicy, w domyśle także publicznej. Co więcej, Whoop dostał termin piętnastu dni na odpowiedź i ten termin minął w lipcu. Dlaczego nie mamy publicznej odpowiedzi Whoopa na stawiane mu zarzuty? Bo Whoop nie musiał odpowiadać publicznie. To znaczy mógł, ale nie chciał. Niemniej urządzenia dalej są w sprzedaży, Whoop nie upadł, firma nie została zamknięta, musiało więc dojść do jakiejś swego rodzaju ugody. Szkoda, że o jej szczegółach jeszcze nie zostaliśmy poinformowani. Obstawiam, że w grę wchodzą naprawdę ciężkie pieniądze i kto wie, może w przepływie następnej fali szczerości F D A łaskawie poinformuje nas o szczegółach tej ugody, ugody z firmą z Boston, Massachusetts. Bartek Wesoły, Chomikniusy. Coś mi mówi, że raczej nie tak wyobrażali sobie ludzie piastujący wysokie stanowiska w zarządzie Stravy. Koniec. Chyba koniec dramy z Garminem i chyba to najwłaściwsze określenie. O co chodzi dokładnie? Na usta aż się same cisną słowa ze znanego mema miało wyjść inaczej z serialu Chłopaki z baraków, gdzie w tym przypadku w rolę fightwapowego Bubblesa wciela się Strava. Tak do końca to Strava chyba sama nie wiedziała, co chce swoim pozwem osiągnąć, to znaczy wiedziała, ale nam nie powiedziała, bo ktoś tam jednak odrobił lekcję z Damage Control i tym razem po trzech tygodniach wyśmiewania Stravy chyba przez wszystkich, teraz w tym całym zamieszaniu jest więcej control niż damage. Fakty są następujące. Strava, tu cytat, dobrowolnie umarza sprawę przeciwko Garminowi bez uszczerbku dla obu stron sporu. Czyli tak jakby zawiesza, ale nie wycofuje, tylko zawiesza swoje zarzuty w stosunku do Garmina i nie będzie go już w związku z tym ciągać po sądach. Ani o heatmapy, ani o segmenty, a tak naprawdę o ich nowe A P I, które w ocenie Stravy bardzo jej szkodziło. Teoretycznie mogą za jakiś czas powrócić do postawionych zarzutów, jednak wydaje się to wysoce mało prawdopodobne.
Nie zmienia to jednak faktu, że damage has done i w tym całym zamieszaniu Strava znowu się zbłaźniła. Zbłaźniła jak zbłaźniła, Strava właśnie straciła mnóstwo swoich użytkowników premium. Rynek SportTech przez ostatnie kilka lat wyraźnie się zmienił, ewoluował i na tle pozostałych firm z branży, gdzie Strava jest chyba jedynym dużym graczem, który nie produkuje swoich własnych urządzeń i jest w całości zależna od swoich partnerów, funkcje, jakie oferuje Strava, nie są już wyjątkowe i jedyne w swoim rodzaju. W zasadzie jedyną taką funkcją są legendarne segmenty, tylko czy dla jednej, jedynej funkcji warto płacić sto pięćdziesiąt dwieście złotych rocznie za aplikację, która raz twierdzi, że dane, jakie jej przekazujesz, są twoje, potem twierdzi, że to jednak jej dane i nie przekaże ich innym podmiotom, mimo że to ty ją o to prosisz. W dodatku będzie sobie na tych twoich danych dalej trenować swoją sztuczną inteligencję, a potem oferować płatne plany treningowe, jak na przykład Runa, która zadebiutowała w tym roku. Warto? Chyba nie warto. Zgodnie z obietnicą w tym odcinku Chomikniusów zdradzę Wam pierwsze szczegóły i detale zbliżającego się Pucharu Jesieni Z T P L C C, który rozpocznie się piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku i potrwa pięć tygodni. Wytrwajcie do samego końca, ponieważ jest mały update, jeśli chodzi o zbliżający się puchar. To najpierw o Pucharze Jesieni. Został on zaplanowany na pięć tygodni rywalizacji, start w każdą sobotę zawsze o godzinie osiemnastej i w związku z tym, że zaplanowano pięć rund, to analogicznie do przejechania będzie dziesięć tras. Jak to jest możliwe? Otóż w tym sezonie w ramach tak zwanej Polskiej Ligi zawodnicy zostaną rozbici na dwie podgrupy. W związku z tym raczej nie ma co się spodziewać lobby wypełnionego po dwieście osób w każdej grupie, ale w zamian rywalizacja między uczestnikami powinna być dużo bardziej wyrównana, ponieważ, tłumacząc łopatologicznie, dystans Classic jest przewidziany dla starej kategorii C i D, a dystans Mega dla starej kategorii A i B. Jednocześnie zawodnicy z potencjałem A i B nie będą mogli startować na dystansach Classic, ponieważ tutaj skutecznie w łatwych zwycięstwach nad innymi zawodnikami z nieco słabszymi mocami zablokuje ich automatycznie Zwift Racing Score, o którym więcej opowiadam w najnowszym odcinku poradnika Z. Link teraz w prawym górnym rogu ekranu. Prześledźmy więc wspólnie kalendarz wyścigów na najbliższe tygodnie. Zacznijmy od dystansów Classic. piętnastego listopada. Wyścig ze startu wspólnego London Uprising. dwadzieścia przecinek osiem kilometra długości i trzysta pięćdziesiąt dziewięć metrów przewyższenia. dwudziestego drugiego listopada. Wyścig ze startu wspólnego Sprintfinity. dziewiętnaście i pół kilometra długości oraz sto pięćdziesiąt pięć metrów przewyższenia. dwudziestego dziewiątego listopada. Jazda indywidualna na czas Richmond U C Worlds. szesnaście i pół kilometra długości oraz sto dwadzieścia dziewięć metrów przewyższenia. szóstego grudnia.
Wyścig ze startu wspólnego Innsbrucking dwadzieścia sześć przecinek sześć kilometra długości i dwieście trzydzieści trzy metry przewyższenia. trzynastego grudnia Radio Rendezvous dwadzieścia trzy i pół kilometra długości oraz siedemset trzydzieści sześć metrów przewyższenia. Czas na dystanse mega. piętnastego listopada wyścig ze startu wspólnego Surrey Hills czterdzieści cztery przecinek trzy kilometra długości i tysiąc trzydzieści metrów przewyższenia. dwudziestego drugiego listopada wyścig ze startu wspólnego Sprinfinity Ultra trzydzieści pięć kilometrów długości i dwieście dziewięćdziesiąt jeden metrów przewyższenia. dwudziestego dziewiątego listopad jazda indywidualna na czas Richmond U C Worlds trzydzieści dwa przecinek osiem kilometra długości i dwieście pięćdziesiąt sześć metrów przewyższenia. szóstego grudnia wyścig ze startu wspólnego Innsbrucking czterdzieści cztery przecinek dwa kilometry długości i trzysta osiemdziesiąt sześć metrów przewyższenia. trzynastego grudnia wyścig ze startu wspólnego Power to the Tower czterdzieści cztery przecinek siedem kilometra długości i tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem metrów przewyższenia. Klasyfikacja w tym pucharze będzie prowadzona, podobnie jak w poprzednich latach, na punkty, które będą przyznawane w zamian za miejsce zdobyte na mecie. To wszystko na ten moment, jeśli chodzi o Puchar Jesieni, a teraz czas na uzupełnienie informacji na temat eventu, który będzie rozpoczynał sezon wyścigowy na polskim Zwifcie. W czteroetapowym pucharze na otwarcie sezonu klasyfikacja będzie prowadzona wzorem wielkich turów według czasów uzyskiwanych na poszczególnych etapach przez pojedynczego zawodnika. Czasy pokonania każdego z etapów zostaną zsumowane i na tej podstawie będzie ułożona klasyfikacja generalna. Innymi słowy, im niższy łączny czas, tym lepsze miejsce w generalce. I odnośnie tego pucharu dwie bardzo ważne informacje. Pierwsza ważna informacja. Zawody mają swoją oficjalną nazwę Z T P L C C Four Stage Elite Tour Season Opener i słowo Elite nie jest w tej nazwie przypadkowe. Wśród wszystkich uczestników tych zawodów, którzy w trakcie ich trwania będą członkami klubu Z T P L C C na Zwifcie, na zakończenie rozgrywek zostaną wybrane dwie osoby, które otrzymają nowe, nowiusieńkie trenażery Elite Rivo, które są kawałkiem całkiem solidnego sprzętu do trenowania zimą. Opór do dwóch tysięcy watów, symulacja nachylenia do osiemnastu procent, dokładność pomiaru plus minus dwa i pół procent oraz łączność przez Bluetooth i Wi-Fi. Szczegóły konkursu zostaną podane do informacji publicznej na facebookowej grupie społeczności Z T P L C C przed rozpoczęciem się pucharu ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I druga bardzo ważna informacja, w związku z udostępnieniem przez Zwifta nowych tras w Nowym Jorku jeszcze w trakcie trwania turu Zwift Unlocked, nastąpiła zmiana trasy jednego z etapów, a mianowicie czwartego etapu. Zamiast szkockiego Breakfast Creeds and Grits w Dzień Niepodległości jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku etapem do pokonania będzie nowojorskie Stay Puft Pursuit o długości trzydzieści jeden przecinek dwa kilometra oraz czterystu szesnastu metrach przewyższenia. Tyle o zawodach i konkursach w Z T P L C C. W temacie konkursów zostajemy, ale zupełnie zmieniamy platformę.
dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na polskim YouTubie zadebiutował nowy cykl wydawniczy pod niezbyt polską nazwą Chomikniusy i chyba się przyjął, bo cały czas nagrywam newsy właśnie w tej formie. Oczywiście chomiki przez ten czas także ewoluowały i nie oszukujmy się, choćby te dzisiejsze newsy to nie jest dokładnie jeden do jednego to samo, co zaprezentowałem Wam w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dość powiedzieć, że trochę ciężko mi się to jako twórcy ogląda już po zaledwie trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach od daty publikacji, ale nie będę tak jak inni mniej lub bardziej znani youtuberzy ukrywał gdzieś na kanale tych pierwszych filmików, które niekoniecznie wyglądają tak dobrze jak te ostatnie, niekoniecznie mają najlepsze audio, montaż też wtedy nie powalał, ale, ale są i jest to ground zero całego tego zamieszania, pamiątka z przeszłości i zarazem drogowskaz, gdzie byłem wtedy, gdzie jestem teraz oraz jakaś tam projekcja, gdzie mogę być w następnym roku. Z kolei przez ten miniony rok sama FotoramaTV, między innymi dzięki Chomikniusom, sporo urosła. Niemal idealnie na okrągły roczek Chomikniusów kanał przebił magiczną barierę dwóch tysięcy subskrypcji, za co jeszcze raz z całego serca dziękuję i mam nadzieję, że jeszcze trochę urośniemy. A skoro już jesteśmy przy barierze dwóch tysięcy subów, w poprzednim odcinku ogłosiłem konkurs i zgodnie z obietnicą czas na ogłoszenie zwycięzcy, który w nagrodę za wierszyk o Chomikniusach zgarnie wyjątkową bluzę Z T P L C C marki Winterthal, zaprzyjaźnionego poprzedniego partnera tej serii odcinkowej. Po burzliwych naradach i stosunkiem głosów trzy do jednego, a więc niejednogłośnie czteroosobowe jury po przeanalizowaniu wszystkich zgłoszeń spełniających wymogi konkursowe wskazało zwycięzcę Gaczendisz, autora tego dzieła. Sezon na dobre jeszcze nie ruszył, a na kanale już Chomikniusy, a w newsach ciągle jest jakaś drama, co znów doniesie nam Fotorama. Na szczęście Puchar Z T P L już startuje. Czy Bartosz Wesoły to skomentuje? Pewnie skomentuje. Zwycięzcy serdecznie gratuluję i proszę o kontakt pod adresem e-mailowym, który teraz wyświetla się na ekranie. Dziękuję także wszystkim pozostałym uczestnikom. Tak, wiem, że części z Was pomagał ChatGPT czy tam inny DeepSeek, niemniej i tak się ciekawie te wszystkie rymowanki czytało. Przykro mi, że nie mogę obdarować każdego z Was, ale nie martwcie się. Był konkurs na dwa tysiące subów, czas na konkurs z okazji jednego roku Chomikniusów. Nagrodą główną jest voucher w wysokości czterysta złotych do wykorzystania u aktualnego partnera serii Fine Cycling. Nie będziemy się oczywiście powtarzać, więc tym razem darujemy sobie utwory liryczne, choć w dalszym ciągu poproszę Was o stukanie w klawiaturę Waszych urządzeń.
Uwaga, zasady konkursu na roczek Chomikniusów. W komentarzu pod tym filmem napisz, za co lubisz lub nie lubisz Chomikniusów. Liczba dowolna, plusów i minusów. Ważne, żeby był choć jeden i ważne, żeby ten powód za lub przeciw był uargumentowany. Czy więcej argumentów niż jeden za lub przeciw może oznaczać większe szanse na zwycięstwo? Nie wiem, choć się domyślam. Konkurs w komentarzach kończymy ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a zwycięzca zostanie ogłoszony w następnych Chomikniusach mniej więcej w połowie listopada. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję z góry za wszystkie lajki, za wszystkie suby i za wspólnie spędzony ostatni rok z zaproszeniem na co najmniej chociaż jeszcze jeden w co najmniej tak doborowym towarzystwie jak wasze. Wszystkiego dobrego, do miłego zobaczenia i cześć, cześć.